Jeszcze do niedawna trwały tu wytężone prace drogowe. Dziś ich efekt ma spore szanse zmienić codzienność mieszkańców tego i sąsiednich bloków osiedla Staszica. To już druga inwestycja zrealizowana w ramach tegorocznego budżetu obywatelskiego.
Odbieramy dzisiaj odcinek drogi, który został zgłoszony w ramach budżetu obywatelskiego. Zmieniła się tutaj wizualnie sytuacja, jest bardzo ładnie.
Wykonana została nowa nawierzchnia jezdni, została troszkę poszerzona, dzięki czemu uzyskano kilka miejsc postojowych, nawierzchnia chodnika, czyli to jest jednopowierzchniowa nawierzchnia chodnika łącznie z jezdnią.
Nowa kostka i system odwadniania to efekt dwumiesięcznych prac budowlanych poprzedzonych szeroko zakrojoną akcją lokalnej społeczności, sporządzaniu projektu i determinacji w zbieraniu głosów.
Dzięki całej społeczności tego budynku te głosy zostały pozbierane. Nie trzeba było prosić nikogo, kto by się jakby zmobilizował i pomógł w tym zbieraniu, bo jak Państwo wiecie, jest to tutaj małe miejsce i pozbierać tyle głosów to naprawdę było bardzo dużo wysiłku.
Pokazuje to też, że jeżeli zmobilizuje się społeczność, zrobi projekt i potem na niego zagłosuje, to w ramach budżetu obywatelskiego można zrealizować. Jest to też przykład, że można zmieniać tą rzeczywistość. Często mówimy, że chcemy wyremontować jakiś chodnik, jakąś ulicę, to w ramach budżetu obywatelskiego jest ta możliwość.
Podczas głosowania projekt uzyskał poparcie w liczbie 351 głosów i uplasował się na szóstej pozycji.
Budżet obywatelski jest bardzo korzystny przede wszystkim dla samych mieszkańców.
Były tutaj dziury, nie było tutaj przejezdnie, kałuże, a dzisiaj zupełnie inaczej, czyli poprawiamy tą naszą przestrzeń wejherowską i gratuluję mieszkańcom, że tak ładnie się tutaj zmienia.
Wyceniony na ponad 140 tysięcy złotych, ostatecznie zrealizowany za niespełna 100, od dziś cieszy oko okolicznych mieszkańców.
Budżetu obywatelskiego jest nie 800 tysięcy, a 928 608.
Przypomnijmy, że pierwsza edycja wejherowskiego budżetu obywatelskiego przyniosła aż 7 zwycięskich projektów.